Witam, z tej strony Lisiasta25 #7 i lecimy zaraz z tą powieścią. I taka mała pochwałeczka. To, co mi kuzynka zrobiła. Kiedy spotykasz się ze swoją kuzynką za dużo. Taki tam tatuażyk. Dobra, zaczynamy zabawę. No dobra. Znowu mamy to czytanie i powracając do tematu, teraz prawdopodobnie jest jakaś rozprawa klasowa. Jakby tak chwalić, nie patrzeć. Taki tam o, liseł. Taki tam arcik, nie wiem, czy widać, ale dobra. Zaczynamy to czytanie. Nie wiem, co teraz z tego wyniknie. Leon chyba, z tego, co ja pamiętam, jakieś głupawki dostał i na razie tyle pamiętam. I sobie to wyobrażam. Zamiast histerii chyba gdzieś tam to będzie teraz nagle chichotał. Nagle głupawki dostanie, jakiegoś ataku głupawki. Ja już sobie to wyobrażam, ale okej. <clears throat> Dobra, zaczynajmy. Choć pewnie przez większość odcinka nagle próbuję powrócić do normalności, a nie potrafię. Przez minutę. Tak jak ogarnięcie niektórych uczniów.
Dzień dobry Państwu, tutaj klasa trzecia BTB, wysłannik Knop Artur. Będę dzisiaj prowadził program z serii Animals Planet. Tak. Tutaj jest główny. Co jest? Kamera wśród zwierząt. Atakujemy. Dzień dobry Państwu, chciałem przedstawić jakiś ten.
Dobra, lećmy z tym, bo ja tak będę cały czas. Dobra, rozprawa klasowa. Wszyscy wchodzą do windy. Hiro trzyma się blisko Leona. Lepiej go trzymaj. Lepiej go trzymaj jak najmocniej, bo będzie akcja gruba, co on odwali. Monokuma. Hiro, musimy pogadać na osobności. Hiro podchodzi do Monokumy. O co chodzi? Bój się, kurna, bój się, kurna.